Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś omówimy sobie event, który wczoraj wyszedł, jest wszystkim nam bardzo dobrze znany, czyli event y, Toty. A więc przejdziemy sobie do tej y, zakładki. Jak sami widzicie, naprawdę ładnie ekran się zmienił oraz y, wejście w Division Rivals oraz y, live te eventy, czyli wgląd w wszystkie eventy. I cóż, tutaj mamy w mainie standardowo skill game, które musimy rozgrywać. Dzięki niemu dostajemy tokeny, tutaj możemy dokupić sobie te tokeny. Następnie tutaj mamy paczkę właśnie takie z tymi tokenami oraz z zawodnikiem na końcu. Tylko trzeba, wiadomo, wydać pieniążki albo gemy nazbierane, ale ciężko by było nazbierać tyle gemów do tej pory. Tam mamy oczywiście jeszcze atak pointy, które są nam potrzebne do następnej zakładki. I tutaj mamy takie paczki z atak, ataku, pomocy oraz defensywy, czyli obrony, na które wydajemy właśnie te tokeny, toty tokeny. I, i cóż, tu mamy szansę na wydropienie zawodnika osiemdziesiąt sześć plus albo pieniędzy i tych innych. Tutaj mamy szansę na najgorszego zawodnika, czyli osiemdziesiąt sześć plus, bo tu nie ma osiemdziesiąt, jak się nie mylę, jest pięćdziesiąt sześć procent, a na najlepszego dwa przecinek jeden, a więc myślę, że da się trafić chociaż jednego zawodnika do końca tego eventu, ponieważ ten event będzie trwał czterdzieści dwa dni. Ja najbardziej chciałbym trafić Neymara oraz Cristiano Ronaldo, oczywiście standardowo, ale chyba bardziej Neymara, bo bym bardzo mi pasował do składu. I cóż, przejdźmy sobie do następnej zakładki, jaką są napastnicy. Tutaj myślę, że pójdę ja w tą ścieżkę, ponieważ chciałbym bardzo zdobyć tego Messiego. Lewandowskiego bym sobie sprzedał, jakby się dało, zrobić ich wszystkich, a Mbappe bym dał do składu i właśnie Neymara jeszcze bym dokupił i piękny napad z P S G by wyszedł. Tutaj mamy zawodników osiemdziesiąt dziewięć plus, którzy raczej, którzy są do zdobycia. Następnie mamy dziewięćdziesiąt plus, dziewięćdziesiąt dwa, a także dziewięćdziesiąt trzy. Tutaj jest niestety mała szansa, żeby dojść na bez wydawania pieniędzy. Będzie trzeba troszkę wydać, ale niedużo, ponieważ później pokażę wam czemu. Ale cóż, myślę, że na spokojnie dojdziemy w tym evencie do właśnie zawodnika dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy. Jak na razie jest poza naszym zasięgiem, chyba że jej da, wiecie, te prezenty, które jak wchodzimy w FIFA dostajemy czasami. A więc następną zakładką są kamienie milowe. Tutaj mamy właśnie e, oddzielne do trzech tych zakładek, czyli mamy napa- do napadu, do pomocy oraz do obrony. Tutaj mamy toty tokeny właśnie, które są tylko jako jedyne na free to playu do zdobycia. One są wszędzie na free to playu, to zależy, w którą zakładkę właśnie będziecie szli. Mamy oczywiście jeszcze dla Ultimate właśnie toty, takie właśnie kamienie milowe. Tutaj mamy Luisa Figo i Ronaldinho, ponieważ ja będę szedł właśnie w tą zakładkę, to będę na to patrzył. Oczywiście, no niestety oni nie są do zdobycia, ale naprawdę ten Ronaldinho wygląda prześwietnie. Statystyki ma bardzo dowalone. Luis Figo również, ale ja będę miał, mam nadzieję, że Messiego. I cóż, przejdźmy sobie do ostatniej zakładki jak na razie w tym evencie, czyli Ultimate Toty. Tutaj mamy całą jedenastkę, wydajemy na nich właśnie nasze punkty zdobyte, które możemy zdobyć poprzez zdobycie zawodników, czyli na przykład odbierzemy sobie takiego Messiego i dostajemy sto dziesięć Ultimate Pointów. Je wydajemy na właśnie tego zawodnika. Tam nie wiem jeszcze, jakie ceny będą za tego zawodnika, ale za niedługo myślę, że się dowiemy wszystkiego. Za czterdzieści tam dwa dni on chyba się pojawi, a więc no, przejdźmy sobie teraz do questów. Tutaj mamy dwa questy, w których trafiamy dwadzieścia pięć goli oraz yy, dwa razy wygrywamy Division Rivals i dostajemy takie nagrody. Uważam, że spoko, że nie stworzyli kolejnej zakładki, bo tak średnio by mi się <laughs> chciało grać na przykład Division Rivals po piętnaście meczy na przykład, bo to by co tydzień się refreshowało, tak jak jest z Team of the Week. A więc przejdźmy sobie do następnego, do następnej nowości, yy, która jest w sklepie. Yy, tutaj mamy yy, Mirosława Klozeta. Yy, <laughs> możemy sobie na niego zapolować yy, i mieć szansę jeden procent, bo ja sprawdziłem sobie, później jeszcze wam pokażę. jeden procent na niego. Yy, później sobie na niego zapolujemy jeszcze. Oczywiście mamy jeszcze yy, Zolę, który jest właśnie za dwanaście i pół tysiąca, ale to już jest sto procent szansy na niego, że go trafimy. Tutaj właśnie macie te szanse jeszcze ogólnie, jakie są na nawet te attack pointy. I cóż, przejdźmy sobie do tej zakładki, czyli Star Pass, dzięki której najprawdopodobniej da się zdobyć tego dziewięćdziesiąt trzy z tym wszystkim teraz wliczając, to właśnie uda się, on ma aż sto stopni. Na końcu jest Petit, no, oczywiście na free to playu do zdobycia, świetna, fajna karta uważam, oraz na w- za wydanie właśnie pięćdziesiąt złotych jest Zanetti oraz inne nagrody, czyli Mandanda na przykład, tu minęliśmy przed chwilą, yy, znaczy tam był, oraz yy, właśnie dostajemy strasznie dużo tych wszystkich pointów. Yy, dostajemy dużo pointów i cóż, myślę, że postaram go się zakupić. Tutaj mamy jeszcze oczywiście Davisa na przykład, naprawdę fajna karta, jeżeli ktoś nie idzie w obronę. E, oczywiście jeszcze wiele innych jest e, zawodników, na przykład Mount oraz jeszcze jeden, tam elitka była, siedemdziesiąt plus zawodnicy i Grealish. I co? Myślę, że go kupię, bo za pięćdziesiąt złotych dosyć się opłaca to, bo tyle dostajemy punktów. Jeszcze na w-, przybliżamy sobie drogę do zdobycia Neymara na, na przykład w tej ścieżce. Em, i właśnie zdobycia Messiego, tych wszystkich kart, a więc teraz sobie otworzymy właśnie, e, z jedną, jedną tą szansę jako, a więc otwieramy i zobaczymy, wystarczy, że jedynka się zaświeci tam. I niestety, ale czterysta punktów, czyli druga, e, najlepsza rzecz, no to jest tylko osiem procent, a więc, e, uważam, że bardzo, bardzo, e, fajnie. E, i cóż, dziękuję za oglądanie. Widzimy się najprawdopodobniej w omówieniu, e, następnej, e, zakładki, czyli Toty Midfielder, czyli pomocników, a więc na razie i cześć.